O, raz, raz, raz. Próba mikrofonu. Jadę sobie, słuchajcie, dzisiaj na Targ Staroci. Witam wszystkich serdecznie na nietypowym live'ie e, z drogi. Kupiłem sobie nowy taki uchwyt do GoPro na szybę, więc mogę sobie jechać. Widziałem ostatnio gdzieś tam ktoś tak miał takiego live'a właśnie z samochodu i sobie jechał i coś tam nawijał, więc może mi się nudzi, a nie mam dzisiaj do kogo zadzwonić z rana, żeby nie zbudzić w niedzielę o dziesiątej dwadzieścia. Ale zaraz zobaczę, czy nie mam teraz podglądu. A, dobrze, że stoję na... Tutaj mamy taki wyjazd ciężki. O, jest kilka osób. Dzień dobry, dzień dobry wszystkich. Witam serdecznie. Mam nadzieję, że dzisiaj głowy nie bolą w niedzielę. Mnie już od czterech lat nie boli głowa w niedzielę, więc jestem zadowolony, pełen optymizmu. I jadę dzisiaj na targ na torach, obczaić, co tam ciekawego w trawie piszczy, czy jest Krzysiu, czy tam coś innego może będzie jeszcze, może ktoś inny, może będzie Król Diamentów, tego, którego widzieliście wczoraj. Miałem taki zaległy odcinek właśnie, więc go wczoraj wypuściłem. A wczoraj znowu byłem na targu Staroci pod Iglicą i tam e, nagrałem dwa odcinki. E, Kolega Janusz z Galerii tysiąc jeden Drobiazgów, tak jak dobrze zapamiętałem, z Leszna był, więc tam żeśmy pogadali, super fanty miał. Kupiłem też fajne fanty, bo kupiłem sobie takie gogle stare. Będę miał na dojazdy na Sokole. Muszę jeszcze jakiś stary, muszę jeszcze jakiś starego pradziadek jeszcze siedemdziesiątych To w pilotce jeździł. Nie w kasku, tylko pilotka, gogle i, yy, i w trasę. O, trzydzieści dwie osoby, matko! Witam serdecznie w ten niedzielny poranek do kawusi. Mam nadzieję, że już wypiliście kawkę, ja wypiłem. Zostawiłem kamę w domu z dzieciakami i jadę na niedzielny, spełnić niedzielny obowiązek i odwiedzić targ na torach. <clears throat> Tak sobie ostatnio oglądałem na spokojnie, bo dla mnie już ten targ to jest, ja tam chodzę, nie wiem, od dwudziestu lat powiedzmy. <clears throat> I dla mnie to już jest takie wszystko normalne, że tam są te tory, że tam jest przejazd, że te pociągi, ale w sumie jak ktoś pierwszy raz ogląda i lubi taki dworcowo-pociągowy klimat, no to myślę, że to jest fajna sprawa, że tam sobie coraz jakiś pociąg przyjedzie, gdzieś tam zagwiżdże. Ci ludzie, którzy tam przychodzą, to też jest coś naprawdę niesamowitego. Taki Wrocław inny i jakoś tak jest ten, nie wiem, mam nadzieję, że nic nie zacina, bo tutaj korzystam dzisiaj z Wi-Fi z mojego telefonu.
Ale myślę, że to jest dobry temat na jak jadę na przykład gdzieś w trasę sam i mogę sobie takiego live'a live'a odpalić. Niestety nie mam jak czytać, chyba że zaraz gdzieś sobie stanę i przeczytam, co tam piszecie. Ale widzę, że trzydzieści osiem osób jest w ten niedzielny ten. Nie wiem właśnie, nie zawsze też mam siłę wieczorami robić te live'y i w ostatni poniedziałek, czekaj, w ostatni nie było, tak? Że ja zrobiłem chyba we wtorek czy w środę ze sklepu tego live'a i tam graliśmy sobie na flipperze. No ale tutaj, ale już w tego wieczornego mi się nie udało. Mam też sporo filmów i to tak jest. Ja wieczorem, powiem wam, jak od rana jestem na nogach, szósta, siódma rano i później już ten wieczór to ciężko jest, nie? Tutaj i praca, i dzieciaki, i różne rzeczy. Jeszcze mnie ten katar od jakiegoś czasu trzyma, nie wiem, muszę też sobie ogarnąć coś z tym katarem. Eee, o, są, stajemy na światłach, więc zaraz zobaczę, co tutaj piszecie. Jesteśmy koło stadionu teraz tutaj tego nowego we Wrocławiu. W Tychach byliśmy na targu staroci. Celina, Grzesiu, Adrian Urbański, Uri, Grzesiek, Nodymowy Mario, Szymon Ozimek, Dziubek jest, Gandieres, Mieszko, Łukasz Święch, <clears throat> Sebastian Musz. Pozdrów Krzysztofa od widzów. Pozdrowie, pozdrowie. Mm, <laughs> Dobra, mamy zielone. Ale słoneczko dzisiaj fajnie smaży. cztery, cztery stopnie jest tylko niby. Ale słonko tak świeci, że na pewno jest, przynajmniej ja tutaj czuję w twarz, że jest cieplej. O, i pyk sobie jedziemy w lewo. No, tak po Wrocławiu. A, już przypomniało mi się, jeździ taki gościu z Wrocławia. On jeździ jakąś chyba B M-ką czy czymś i robi live'y wieczorne takie, jeździ gdzieś tam, nie wiem, czy tam muza u niego gra i, <laughs> i światła, ruch. <clears throat> On bardziej daje tak na kamerę właśnie przed siebie, przed, przed auto. Teraz tutaj nie wiem, czy mi się uda, może dojedziemy aż do, słuchajcie, do targu na torach, to zobaczycie na żywo sobie, jak tu ten cały wjazd wygląda. Tylko nie będę miał nagranego wstępu i co wtedy? <laughs> No, która jest? Pół do jedenastej. No dzisiaj się zasiedziałem, coś spałem długo. Wczoraj jeszcze składałem materiał właśnie z tego ta, spod iglicy. Fajny ten, fajne fanty. Słuchajcie, wczoraj były obrazki Nikifora po dwie stówy. Już prawie kupiłem, bo tak zrobione na starych takich różnych kartonikach. Z tyłu ta pieczątka z ziemniaka Nikiforowa. No i to wyglądało jak oryginał. Stara, stara rameczka. Gdzieś musiała pani z kubła to wytargać te rameczki chyba. No i cały, cały wór miała tych, tych yy, obrazków nik-, nikiforowych. <clears throat> Ale Janusz mówi, że to lipa i, Z drugiej strony tak myślę, że mogłem dwie stówy zainwestować i zobaczyć, nie? Może akurat. Może akurat. Na, na Allegro są niby po pięć stówek takie i to pewnie też są te e, takie podróbki. Ciężko myślę, że to teraz e, sprawdzić. Myślę, że tu Nikifora wszyscy znają. Byliśmy ostatnio, jak byliśmy w Krynicy Zdrój, to byliśmy z Kamą i z dzieciakami w muzeum tam. Nikifora. O, jeszcze jak ten, jak Mariusz mnie ogląda może, to pozdrawiam cię serdecznie, Mariuszu. Mariusz trafił do fajnego miejsca, bo dziś wyjechał na Bieszczady i wysyłał mi e, zdjęcia, jakie tam stare motocykle, jakieś fajne takie ala muzeum prywatne. Namawiam Mariusza, żeby zaczął kręcić właśnie swoje jakieś vlogi, może się uda właśnie coś z detektywistyką. Mm, ale tak sobie pomyślałem, żebym ciekawiłoby mnie właśnie, żeby zobaczyć, co on tam dzisiaj robi. No a tutaj kilka zdjęć wysłał i mm, takie to jest nie ten, niepełne. Fajnie, jak tak można coś tam gdzieś tam popodglądać. Szczególnie jak się nie ma nic na sumieniu. <laughs> O, trzydzieści siedem osób z rana, witajcie. Napiszcie, co tam porabiacie, ja sobie później odczytam na spokojnie tego, tego czata. O, czekajcie, zobaczymy, czy tutaj możemy to przestawić. Może nie, tutaj chyba tak nie przestawimy. A tu, hops. Dobra, może nic nie będę ruszał, bo coś namieszam. <clears throat> Kupiłem sobie właśnie jakieś takie uchwyty i, i testuję teraz. Kupiłem jeszcze taki potrójny uchwyt, że można na maskę samochodu przyczepić kamerę. No, tylko ja nie wiem, czy będzie mi się chciało takie rzeczy robić. No tak jak zabrałem do stanu drona, do, no, do Stanów drona zabrałem i w sumie i tak go nigdzie nie, nie odpaliłem. Szkoda mi było czasu na to wszystko jakoś. No, Boguś Rambo jest. Dominik Paderewski. Chyba Dominik, pierwszy raz chyba jesteś, bo nie kojarzę ciebie. Witam serdecznie. <clears throat> O, tutaj tramwaj sobie jedzie. No, ja tu mam kawałek. Między dwadzieścia a trzydzieści minut jadę. Wczoraj miałem taki... Czekaj, to było wczoraj? Nie, no wczoraj cały dzień tam mi chłopaki drzwi wstawiali, bo kupiłem drzwi firmy Kornik i się okazało, że takie ościeżnice są daremne. Jedne drzwi w ogóle uszkodzone, jest taki zadzior, te ościeżnice jakieś powykrzywiane, więc tam prostowali od dziesiątej rano do e, chyba siedemnastej trzydzieści. osiemnasta piętnaście byłem w domu. To tak jak wczoraj oglądaliście odcinek, to, to właśnie tą dogrywkę ze stodoły nagrywałem dopiero po osiemnastej. I tak to wyszło. Jeszcze tu kolega Eddie e, Bo nie wiem, czy kojarzycie ten remont mieszkania, który tam się zaczął trzy miesiące temu chyba? E, to, to właśnie teraz się już kończy, ale no nie przypilnowałem jakichś takich detali w stylu, że przełącznik zamiast miał być pionowo, przełącznik z gniazdkiem to jest poziomo i teraz jak jest umywalka, no to lustro nie jest powieszone w osi, tylko jest przesunięte w lewo. Jak to zobaczyłem, ja mówię, nie, no to ja rozumiem, że to mieszkanie może nie jest y, proste, bo to jest blok z czterdziestego dziewiątego roku e, i to jest takie przerobione poddasze. <clears throat> No ale już takich, takich rzeczy to powinno się jakoś tam... Nie wiem co teraz, czy będę musiał albo mniejsze lustro kupić, albo może przesuną to lustro trochę w prawo, bo jeszcze też czekam na meble, nie mam właśnie umywalki, nie mam tam e, mebli kuchennych, też kolega, który miał to robić. E, wszystko było dogadane, potwierdzone, gdzie miesiąc temu pytam się, no i co z tymi meblami? To a ty ten? Ty jednak je chcesz? Więc po prostu czasami, nie wiem, trzeba by z każdym chyba umowę spisywać i... No ale to ciężko, tak szczególnie jak ktoś tam się z jakimiś znajomymi robi albo z osobami, z którymi już się współpracowało. No ale to jakiegoś takiego ciśnienia nie mamy, więc myślę, że na spokojnie to sobie e, teraz jakoś w tym tygodniu chyba mają być te meble i się w końcu skończy, bo miał być teoretycznie chyba do końca listopada wszystko zrobione, a tu już mamy koniec stycznia i dalej mamy dalej rozgrzebane, bo tam jakieś listwy, e, takie te wykończeniowe na dole, e, trzy przyszły połamane, więc musiałem domówić, zapomniałem jakiegoś parapetu tam domówić, także jakieś takie. Co tutaj się dzieje? Co tu się dzieje na czacie? E, Szymon Ozimek, niekiedy z tych Chin lipa przychodzi. No, czasami coś przychodzi, zależy coś zamówisz. Płacę i wymagam. Yy... No, a najlepsze to było ten, najlepszy był motyw, słuchajcie, bo wracam, tam przedwczoraj właśnie coś zapomniałem, wracam się i dzwonek do drzwi naciskam, a tu dzwonek nie działa. Ja mówię, co, nie podłączyliście dzwonka? I się okazuje, że ten, że zamurowali wszystkie, już jest wszystko wykończone, a kabli nie wyprowadzili od dzwonka, więc... <laughs> I mówi, a nie, to spokojnie, to taki się kupi na bateryjki. Ja mówię, Boże święty, nie no, po prostu z każdą pierdołą trzeba by pilnować. E, z każdą pierdołą. No, całe szczęście ja tam nie będę mieszkał, bo ja jestem takim detalistą, żeby mnie to zaraz denerwowało i... Ale tutaj cały czas pod górkę z tym mieszkaniem. No nie wiem, zaczęło się od kaloryferów. Kaloryfery wymienić nie, trzeba czekać do czerwca, bo on ten. Ale oczywiście, jak to w Polsce, jak się komuś zapłaci, no to tam nagle się dało zrobić. I ktoś sobie fuchę zrobił, wymienił te kaloryfery. Ale też tam jakieś rurki pozostawały, tu jakieś coś tam, bo I to tak wiecznie, wiecznie, wiecznie coś. A wczoraj znowu do tych drzwi też jeździłem odmieniać te, te mechanizmy, bo przyszedł mechanizm do drzwi łazienkowych taki zwykły na klucz. Więc raz pojechałem nie taki, drugi raz pojechałem nie taki, ale za trzecim razem. Za trzecim razem. Przynajmniej może trochę schudnę, bo to piąte piętro, więc sześć razy wczoraj tam się wbijałem na górę. <laughs> O, Justyna Junakerska. A masz miernik wilgotności? Yy, do drewna mam taki miernik wilgotności. O, ktoś tu na mnie trąbnął, bo już zielona strzałka się włączyła. Ktoś się nie może doczekać już, na, żeby na Świebodzki dojechać. O, już jesteśmy bardzo blisko. Bardzo blisko. Jest dziesiąta trzydzieści dwa. pięćdziesiąt pięć osób. Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych. O. Tak myślałem kiedyś na ten. Mam teraz takie uchwyty, żeby na Harley'a GoPro przyczepić. I może zrobimy sobie na wiosnę taką przejażdżkę, nie wiem, po rynku, po centrum, takiego live'a, nie? Nie wiem, napiszcie, co wy na to. Zobaczyć wieczorową porą. A dzisiaj w ogóle chciałem wszystkim przypomnieć, że dzisiaj jest finał WOŚP-u. Dzisiaj finał WOŚP-u. Tu we Wrocławiu są jakieś koncerty. <laughs> Co najśmieszniejsze, jest taki zestaw, jak był w Łebie, bo gra doktor Misio na rynku, a później Nocny Kochanek. <laughs> Chciałem podziękować wszystkim, którzy licytowali te aukcje, ofertę tam udziału w filmie, przejażdżkę motocyklem. Półtora tysiąca prawie żeśmy razem zebrali, więc super. Super wynik. O, tu jakieś remonty. Dobra, ja już jestem prawie na targu. Prawie na targu jestem. Zaraz, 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 zaraz sobie tutaj dojedziemy i wjedziemy. I zobaczycie może na żywo chwilę Krzysztofa. Zobaczymy, jak zareaguje. Powiem, że jesteśmy na żywo <laughs> w telewizji. <clears throat> W telewizji, w wolnych mediach. <clears throat> Wolne media, zobaczymy, co tu się będzie działo. No, czy tu przyjedziemy? Są czasami takie kałuże, że jest dramat. Tu wjeżdżam od takiego zaplecza, żeby nie chodzić tam przez cały targ. Bo już wiem, gdzie trzeba wejść i gdzie tam do kogo, do kogo zaglądnąć po różne artefakty. O, tutaj ktoś wyjeżdża. O, dzięki. No, także taki niedzie- niedzielna pogawędka. Niedzielna pogawędka. O matko. O, i kolega z ramem jedzie. Kolega Wic. Ja nie wiem, czy ja tu będę mógł to odczepić. <laughs> O, tutaj kolega nas ogląda tym ramem. Zobaczcie, jaki tutaj jest przejazd. <laughs> Dzień dobry.
Cześć, cześć.
Ale pan ma ładne auto, panie, panie rezyserze.
Jest, mie- jest, jest miejsce dla ciebie, no, koło Krzysztofa.
<laughs> Tak? Zostawiłeś? Wykup...
Zawsze jak y, mówię, już nie jeżdżę na te tory, bo <laughs> ten nagrywa.
Na żywo jesteśmy teraz. <laughs>
No, a, znaczy <laughs> nie jeżdżę na te tory, bo już tam nic nie ma. I za każdym razem jak ty jesteś, kurde, tyle rzeczy jest. I przyjeżdżam, nie ma, no i właśnie.
I nie ma nic, no widzisz.
Nie, ale, ale jest, jest atmosfera.
<laughs> Aha, no to dobrze.
Jest atmosfera i, i tak zauważyłem, że się rozło, rozrosło w tamtą stronę, coraz więcej tego towaru jest, no.
Tak? No widzisz, no. Coraz więcej kupujących, sprzedających się dzieje, no hej.
Ale dobra, trzymaj się, powodzenia. A słuchaj, pytanko, ten dart już y, rozlosowany, czy jeszcze?
Nie, nie, jeszcze możesz napisać coś.
Dobra.
<laughs> O, cześć. <laughs> O, tutaj znajomi, ale patrzcie na to, patrzcie na to, wam pokażę jak tutaj, o. Widzicie, jaka tutaj jest, co ja muszę tutaj, o. Ło! Jeszcze z auto sobie, kurczę, zdemoluję. sześćdziesiąt siedem osób. Witam, witam was na takim dzisiaj spontanicznym live'ie, jaki zawsze wymyślam jakieś głupie głupoty. <clears throat> I dzisiaj wymyśliłem, że sobie zazwyczaj to dzwonię do kogoś, jak jadę. Do Grzegorza, ale nie chciałem go budzić dzisiaj, <laughs> skoro świt o jedenastej. <clears throat> No i zobaczymy, czy tutaj przyjedziemy. Na pewno przyjedziemy, bo zawsze tu przyjeżdżam. O. O, i tutaj co teraz? Pan busem. Jedziemy sobie tu w taką szparkę. O, wjedziemy w taką szparkę i o. A zobaczcie, ja sobie tutaj zrobiłem taki, że mam tutaj podgląd na czat. O, i dobra, jedziemy. Wow, siedemdziesiąt dwie osoby nie mają co robić w niedzielne potem. Witam was serdecznie, bardzo mi miło, że oglądacie tutaj. Wow. Ajajaj, ja oglądam czasami ten, wstawaki są takie, ten Dominikanin, Langusta na palmie, tam są fajne czasami takie złote myśli i można sobie fajnie dzień zacząć. Wow, on już za chwilę będzie miał tam chyba z milion ten, Szostak. Ojciec Szostak. On bardzo fajnie tam czasami opowiada. O, zobaczcie tutaj, jak to tu wygląda. Patrzę, czy jest łysy, bo tutaj często łysy też gdzieś parkuje. Ale łysego jeszcze nie widzę. Napiszcie w ogóle też mi, czy taki, <clears throat> czy taki model może wprowadzimy tak, że będę te live odpalał w niedzielę. By było wszystko na ten. Mnie prosiliście kiedyś, żeby z targu właśnie włączyć. O matko, jaki syf tam jest, zobaczcie. <clears throat> Zobaczymy, czy tam podjedziemy pod Krzysia samego, czy się będziemy cofać.
A może tu jakaś miejscówka? O! Ale miejscóweczka idealna dla mnie. Proszę państwa. Ła. Jakiś kam patyczek się złamał chyba. Dobra, osiemnaście minut jesteśmy, dziewiętnaście minut. Słuchajcie, ja się muszę przepiąć. Przepiąć, rozpiąć. I zaraz tutaj jeden uchwyt zmienię i wejdziemy na chwilę na targu na live, a później będę sobie kręcił na spokojnie odcinek. O, jakaś pani tu coś zagląda. Tak? Ktoś tutaj... Aha.
Czekaj.
A, bo tu nie ma jak dojść. Dzień dobry.
No nie ma jak dojść, bo pan dał nam... Z...
Ej, bo ty klucze masz przecież.
O.
No to ci będę rzucać.
Tylko nie w kałużę.
No to są takie kałuże, że...
Przedtem tamten pan stał bliżej drzewa, to wtedy my mieliśmy dojść.
Aha. To mogę troszeczkę cofnąć jeszcze teraz, nie?
Pan nie cofa, ja już wyjeżdżam.
Nie, już jakoś damy radę.
Spoko.
Jakoś damy radę.
Teraz tutaj... O. Ja już tu uciekam. O. I teraz ja nie będę mógł wyjść. O.
Ej, idzie pan, no, tu bokiem pan z tej strony wyjdzie i będzie dobrze.
<laughs>
Ja przesiądę i pan przejdzie.
O. O, ale tutaj śmieci. Matko. Matko i córko. Dobra, czy ja mam wszystko? Czy ja mam wszystko? Zaraz zobaczymy. Hmm, zobaczę, co tutaj na czacie. siedemdziesiąt pięć osób. Prosimy mniej gadania z Krzysiem, a więcej chodzenia na targu. <laughs> No słuchajcie, no to nie da się tak, że ja, wiesz, jak jest bajerka z Krzysiem, to jest bajerka z Krzysiem. To wtedy miał byłby jeden odcinek mniej. O, ale jaka tam opona wielka jest. Zaraz zobaczymy, co ja tutaj... Aha, torbę wziąłem na fanty. O, pociąg jedzie. Pociąg na żywo. O, dobra, co mam klucze? Dobra, i lecimy. Także ostatnie minuty tutaj. Że będzie to... No, zobaczę, o. Bilety do kontroli, o. <laughs> No właśnie, słuchajcie, każdy lubi co innego.